Dzień dobry, drogie uczennice i drodzy uczniowie. Dziś chciałabym krótko opowiedzieć o mojej babci, która przeżyła dwie wojny światowe, a zmarła, kiedy miała dziewięćdziesiąt trzy lata. Otóż moja babcia była zawsze bardzo zapracowaną y, osobą i wszystko, co chciała zrobić dla siebie, wszystkie plany, które chciała zrealizować, a bardzo chciała na przykład wyjechać kiedyś do Chin, zawsze odkładała na później, bo zawsze było coś innego do zrobienia, zawsze było coś do zrobienia dla kogoś innego i nigdy nie myślała o sobie. Na kilka lat przed swoją śmiercią odwiedziła nas, a mieszkała na południu Polski, więc to była dosyć długa podróż. My mieszkaliśmy na północy Polski. Usiadła ze mną i powiedziała mi jedną bardzo ważną rzecz. Córciu, bo tak do mnie zwykła mówić, nie odkładaj nigdy niczego na później, bo nigdy nie wiadomo, co w życiu się y, przydarzy. Wtedy pomyślałam sobie o słynnym zdaniu Seneki. Podczas gdy my odkładamy życie na później, ono uchodzi. Babcia pozwoliła mi zrozumieć, że wszystko to, co odkładam na później, może nie zostać nigdy zrealizowane, dlatego że nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak nasze życie się ułoży. Co wy sądzicie o słowach Seneki? Napiszcie w komentarzach lub wyślijcie do mnie maila. Pozdrawiam was serdecznie. Cieszcie się każdą chwilą.